Niechcący e, włączyliśmy e, nagrywanie.
Tak, niechcący.
Niechcący włączyliśmy nagrywanie, ale to jest ciąg dalszy tego filmu.
Mm. Ciąg dalszy nastąpił. I to.
Siemanko. A w ogóle kto wczoraj oglądał Ninja Warrior od dwudziestej?
Ja nie wiem.
A w ogóle wiesz co ja widziałam w Ninja Warrior?
Co?
Że jakiś typek miał swój taki rytuał. Wiesz jaki to...
Dobra, trzy. Daj, widzimy się na kanale. Trzy, cztery.
Dwa.
Woo! Już jesteśmy na kamyku. A więc podtrzymaj to. Nic nie wyłączaj. Nagrywania. Dobra, a więc ciąg dalszy gum.
No. Kamików tu w ogóle nie chcemy, więc... Sio? <laughs> Papa kamyk.
Dobra, wyleciał jak...
Papa.
Dobra, lecimy. Najpierw chyba ja, bo ty wcześniej.
No.
Dobra, teraz ja. Ja biorę tamtego.
Dobra. To zaczynam teraz dział różowych, ale w tym odcinku ciąg dalszym i tak też dajcie łapkę w górę i subskrypcję.
Tak. Tak.
Bo wtedy jeszcze bardziej będzie Michał leciał do góry. A wreszcie bardzo dużo będzie miał widzów.
I będziecie mieli moje filmy na bieżąco.
No i o, no i o to chodzi. No i o to mi chodziło. No i dobrze.
Ucha. O.
Jakie autko było? Bo nie widział, bo nie widzieli widzy.
A!
Siema!
Na YouTube'a! A więc nie pokazuj go.
Dobra. Pokazałem już go.
No nie pokazuj.
Dobra.
Nie pokazuj.
No ale co od nas chcesz? To, to Piotr.
No dobra. On patrzy. Piotrek, jak dobrze go znacie z mojego kanału. Ej, nie pokazuje twarzy.
Daj łapę w górę dla Michała!
Hehe.
<laughs>
A to nam się trafiło, jakie to ja auto?
Pokazuj dla widzów.
Ferrari, Ferrari!
Dobra, dawaj mi jakiś speedek. Jakiś speedek daj pokazać dla widzów lepiej.
czterysta pięćdziesiąt K.
No Boże. Bo najszybsze auto to ja mam. Bo pięćset pięćdziesiąt.
Ty chcesz y, otwierać też gumy?
No.
Dobra.
Bo robimy segregację. Okej. Okej. Okay. Otwieramy.
Mm.
Stop, on coś bem. Bibik, o, okej. Stoję na tych, na korzeniach. Inaczej możemy powiedzieć. Jakie auto?
Poczekaj. Teraz się dowiemy. Jeszcze ja patrzę.
Abali, abala.
Sprawdzę, bo rękawi... bo w rękawicach jest trudno. Poczekaj, Michał, weź mi pan trochę.
Abali. O.
Dobra.
Dobra. Jakie? Ale słabe pewnie.
No, trzysta dziesięć, trzysta dziesięć na godzinę.
Pokaż.
Tak,
Ale, uuu, ale ładne. Dobra, trzymasz?
Dobra, do twojej torby.
Trzymasz?
Teraz ty. Tego chwilę.
Trzymasz?